Dzień dobry wieczór wszystkim. Miło Was ponownie widzieć. Umilę Wam albo wieczór, albo noc, albo dzień, czy poranek. Słuchajcie, po takiej kilkudniowej przerwie, wczoraj wróciłam wieczorem od mamy. Wczoraj też odebrałam ten mikrofon z paczkomatu, także przetestujemy, jak działa. Mam nadzieję, że będzie mnie lepiej słychać. Furia mi tutaj chodzi. I powiem Wam, że zastanawiałam się, jaki aspekt dzisiaj poruszyć. Jaki? I doszłam do wniosku, że ogólnie system i wszystkie religie wmawiają nam, że jesteśmy niedoskonali. No bo człowiek się urodził w grzechu, prawda? Ale to do końca tak nie jest. Bo pomyślcie, jakby dziecko od małego słyszało, że jest doskonałe. To jest tak, jak czasami też się mówi o tym, żeby skupiać się na pozytywach, tak? Na naszych dobrych cechach, żeby się nie dołować. My wzrastamy, my rośniemy, nabieramy skrzydeł, jesteśmy w stanie pokonać przysłowiowe góry. Ale religią jest na celu tak, słuchajcie, człowieka dobić, a szczególnie tej, w której ja byłam. I część osób może się ze mną nie zgodzi, część mnie poprze, a będzie grupa, która nie będzie miała swojego zdania. I powiem Wam, że te osoby, które wyszły z organizacji, zdają sobie sprawę, jak ona funkcjonuje. Bo ci, którzy w niej są, do końca tego nie wiedzą, bo oni tego nie widzą. Nie widzą tego. O, furia zeskoczyła. Potrząsła. I wiecie co? Wmawia się nam, tak, to poczucie winy, że jesteśmy niedoskonali, że jesteśmy grzeszni. Słuchajcie, no jakby ktoś was tak cały czas krytykował, to się czołgasz po ziemi. Będziesz latał? Nie. Dlatego właśnie systemowi na tym zależy. Dołować człowieka. Wprowadzać, wpędzać w niskie wibracje, bo łatwiej nim manipulować. I słuchajcie, też tak myślałam o tym, bo Mówiłam wcześniej tyle o miłości. Mówiłam tyle o miłości, bo jeśli przejawiamy miłość do siebie, jesteśmy w stanie też wtedy dać ją z siebie innym. Życzliwość, szczęście, to będzie z nas wypływać. Ale my mamy pokochać siebie, nie krytykować, nie osądzać, nie być wrogiem dla siebie. Jak już to osiągniemy, to łatwiej tą miłość okażemy innym. Ale, co wam jeszcze powiem, jeśli jesteśmy świadomi, że jesteśmy jednością, że jesteśmy wszyscy połączeni we wszechświecie, to wtedy, mając tą świadomość, wiemy, że nie możemy drugiej istocie zrobić przykrości i krzywdy, bo jesteśmy połączeni. I to jest, wiecie, tak jak te religie wschodu mówią o karmie, że karma wraca, to co dajesz do ciebie wróci. Tak, bo wszechświat ci odda podwójnie. I o tym mówi Biblia. Rzuć chleb na wodę. Wróci. Czyli to, co rzucasz w przestrzeń, wraca. Rzucisz kamień, wrócą dwa. A jak rzucasz miłość, dobro, szczęście, dbasz o potrzeby innych, to co do ciebie wróci? Kamień? Nie. Jak okazujesz nienawiść drugiej osobie, obojętność, to się zastanów, osoby z organizacji, co do ciebie wróci, co do was wróci. Kwestia ostracyzmu na przykład. Jak wbijecie sobie w Google ostracyzm u świadków Jehowy, można osiwieć. Tak. Jak wygląda ostracyzm u świadków Jehowy? Co do was wróci, jak to dajecie innym? Czy to jest miłość? Już się nie będę powtarzać, czy to miłość jest do Boga, czy do tych panów z tymi, wiecie, pierścieniami, sygnetami, Rolexami, z tymi plastusiowatymi minami.
Pomyślcie, bo tak naprawdę, jeśli jesteśmy świadomi, że jesteśmy jednością w całym wszechświecie, to przewartościowywujemy swoje życie, zaczynamy inaczej postrzegać świat. Wiecie co? Jest taka książka Tajemnicze życie drzew. Ja na to trafiłam parę... Ja tej książki jeszcze nie czytałam. Ja słuchałam na YouTubie na ten temat, bo też są osoby, które o tym mówią. I wiecie, co mnie zastanowiło? Że drzewa, ich system korzenny jest połączony na całym świecie. To nie jest tak, że one sobie rosną i nic nie wiedzą. Naukowcy badali też, tak jak my mamy puls, drzewa, rośliny też go mają, tylko troszeczkę inaczej funkcjonuje. To jest niesamowite. Drzewa są w stanie ostrzegać, jeśli coś się dzieje, czy zaczyna się pożar, to naukowcy doszli, że drzewa, które są dalej, one już są ostrzeżone przez te, które doświadczają tego problemu. Nie jesteśmy jednością? Drzewa są jednością. Cały ekosystem jest jednością. I teraz, słuchajcie, ja mam tutaj topole za oknem i pamiętam, jak taka dziczka zaczęła rosnąć i mój mąż jeszcze powiedział kiedyś, to mój syn ma ten starszy 29 lat, więc ona może być w podobnym wieku. Mówi, no trzeba będzie ją skasować, bo nam będzie zasłaniać słońce. Bo ja mam taki południowy zachód okna. I tak schodziło, schodziło i ta dziczka urosła. I teraz jest piękna, duża topola. I co? I to jest dziecko tej starszej. I się okazuje, czytałam o tym, że jeśli to młode drzewko, które puściło pędy od starego, inaczej jest, jak są sadzone oddzielnie, tak jak są sadzone drzewa, to jest inna kwestia, ale tutaj jeśli jest matka i jest to dziecko, ta odnoga, tak, ta dziczka, która rośnie, tak zwana, to jeśli ta dziczka, to młode drzewko ma problem z ciągnięciem soków wartości odżywczych z ziemi, to drzewo matka wstrzymuje to, co sama otrzymuje i przekazuje swojemu dziecku. Wyobrażacie to sobie? Nie wiem, może ktoś trafił na ten temat. Ale widzicie, niektórzy w organizacji mówili, że za dużo czytam, a wiedza rozwija.
I to tylko działa na plus, tak? Bo wtedy mamy świadomość funkcjonowania tego, co nas dookoła otacza. Rośliny, do których mówimy, one lepiej rosną, lepiej się rozwijają. Człowiek dla człowieka, jak jest wilkiem, jak sytuacja wygląda, albo okazuje obojętność, a jak okazuje miłość, to są dwa przeciwległe bieguny. A w organizacji ludzie są uczeni okazywania nienawiści i obojętności, bo ostracyzm to są właśnie te dwa aspekty. Nienawiść i obojętność. W imię czego to robią? W imię Boga? To w takim razie kim jest ich Bóg? Osoby w organizacji niech sobie odpowiedzą. Skoro Bóg kocha bezwarunkową miłością, to i wybacza, nie jest warunkowa ta miłość, to kim jest ten Bóg, który nakazuje ludziom, którzy uważają się za jego przedstawicieli, takie traktowanie osób, które odchodzą? Bo dla mnie to nie jest prawdziwy Bóg. Kiedyś uważałam, że tak, ale dowiedziałam się, że nie, że to nie jest prawdziwy Bóg. Znaczenie imienia. Znaczenia imienia nie znajdziecie na jw.org, bo go nie będzie. To jest tak jak temat ostracyzmu. Jak ja wbiłam w biblioteczkę, to mówiłam wcześniej, czasami się powtarzam, ale przez powtarzanie się utrwala pewne informacje. To były 3 czy 4 pozycje. A wbij jakiś temat inny, to masz tyle stron, tyle się wyświetla. A dlaczego ostracyzm tylko 4 pozycje? Świadkowie, jak to oglądacie, zastanówcie się, wgłębcie się w ten temat. Rozmawiałam dzisiaj z jedną osobą. Musiałam zadzwonić. Powiedziałam, jak sytuacja wygląda. I wiecie co mi powiedziała? To jaką decyzję, bo musiałam ją poinformować, jaką decyzję podjęłam w kwietniu i jak zaczęły mnie traktować dzieci.
Wiecie co? Usłyszałam po drugiej stronie słuchawki. Wie pani, dobrze, że mam ścianę za sobą. Bo ona poleciała na tą ścianę. Jeśli moje dzieci to oglądają, zastanówcie się. Zastanówcie się. Przepraszam na momencik, Basiu, furia chce wejść. Jak są drzwi zamknięte, koty nie tolerują zamkniętych drzwi. Więc wiecie, może było słychać tam takie... Ona łapkami próbuje się dostać. Słuchajcie, i tak to wygląda. I ta organizacja też, jeśli zauważyliście osoby, które wyszły, które są, jak wygląda życie? Bądź zajęty dziełem dla kogo? Dla tego Boga. Imienia nie wymieniam, bo nie daję mu energii. Nie buduję, nie wzmacniam go. I jesteś całe życie skoncentrowana, skoncentrowany na dawaniu energii w tamto miejsce, tam, w tą organizację, bo tak jak koń ma klapki, masz tak iść prosto. Nie możesz mieć czasu właśnie na myślenie samodzielne, bo te klapki są po to, żebyś nie myślał samodzielnie. A dlaczego? Może inaczej. Kiedy nie będziesz myślał samodzielnie? Kiedy będziesz zajęty dziełem tak zwanym pańskim, czyli rano tekst dzienny, przygotowanie się do zebrania, przygotowanie się do służby, służba, przygotuj się do zebrania, może jeszcze ktoś tak ma wykład, musi się przygotować, czytanie Biblii, broadcasting. Celowo powiedziałam, też nawiążę do tego, do broadcastingu. Studium rodzinne, żeby rodzina była silna duchowo, tak? Wiecie, to jest wszystko ubrane w takie piękne słowa po to, żebyś myślał, że wzrastasz duchowo. Której religii zależy na świadomości człowieka? Żadnej. W każdej religii. Jeśli ktoś należy do jakiejś organizacji religijnej, jest niewolnikiem.
Możecie się ze mną nie zgodzić, niektórzy, ale te osoby, które mają wiedzę i świadomość, będą tego samego zdania. Religia służy do kontroli umysłów, kontroli ludzi, sprawowania władzy nad nimi, zastraszanie Armagedonem, końcem plecaki ewakuacyjne. Boże! Co sobie kreujesz, to masz. Jak boisz się, to będziesz uciekał do lasu. Będziecie uciekać do lasu? Może wam powiedzą i to zrobicie? A może powiedzą, sprzedajcie mieszkania, bo będzie Armagedon i uciekajcie do lasu. A kasa do nas na konto. Może tak być? Ja myślę, że tak, tak? To jest taka moja hipoteza. Ale zastanawialiście się, świadkowie, jeśli to oglądacie, czy jest sprawozdanie finansowe ogólnoświatowe? Bo w zborach jest. Ale gdzie ta kasa idzie? Ja wpłacałam dobrowolne datki na konto Sali Królestwa i na Nadarzyn. Rozliczenie zborowe z Sali Królestwa ze zboru słyszałam. A tamto, a nadmiar kasy, która zostawała z utrzymania sali, to gdzie ona szła? Z tą, co szła na Nadarzyn, na przykład co wysyłałam, i inni, to część jeszcze na Nadarzyn. Słyszeliście rozliczenie? Czy słyszeliście ogólnoświatowe rozliczenie finansowe? Bo ja nigdy, nigdy w życiu, nigdy. Więc się zastanówcie, dlaczego go nie ma? Komu na tym zależy? Myślicie? Zacznijcie myśleć samodzielnie. Dlaczego nie ma ogólnoświatowego rozliczenia na przykład? A uważam, że powinno być. Bo jeden z drugim się nie wychyli? Jak są rezolucje? Słuchajcie, ja też się nie wychyliłam swego czasu, bo też się zastanawiałam, jak była ta rezolucja, kwestia samochodów dla obwodowych. Miałam taki moment zawahania nie podniesienia palca. Miałam. Ale co? Sobie pomyślałam? Byłabym czarną owcą. Ile osób ma takie momenty zawahania i się boi wyłamać?
A się okazuje, że powinno się to robić, bo powiem wam tak, starsi to jak strażnicy muszą trzymać strażnik Teksasu jeden z drugim. Wszystko w ryzach, nie możesz się wyłamać, nie możesz samodzielnie myśleć, bo jak zaczynasz samodzielnie myśleć, zaczynasz mieć własne zdanie, to niektórym zaczyna się to nie podobać. Tylko z drugiej strony tacy starsi na takich swoich szkoleniach, nie wiem, mój mąż też jeździł na kursy starszych. Ja nie wiem, jak to szkolenie wyglądało. W każdym bądź razie jak wracał, to ja już widziałam po nim. On był taki pokorniutki i milutki dla mnie. Chociaż ja miałam z nim dobrze, ale wiecie, no w małżeństwach jest różnie. Ale ja widziałam, jaki on wracał, taki, że mogłabym wiadro pomyi wylać, a on by mnie i tak pod stopach całował. No, tak to wyglądało. Tylko mężczyźni są różni. I też się z tym spotkałam, że małżeństwa w organizacji świadków też wyglądają różnie. Nie zawsze jest kolorowo, bo są skrajne sytuacje i o tym się głośno nie mówi, żeby nie splamić organizacji. Wszędzie są ludzie, tak? Ktoś powie, karteczka mi spadła. Dlatego pomyślcie, pomyślcie, zachęcam do myślenia samodzielnego, do czytania. Słuchajcie, czytałam Potęgę podświadomości, teraźniejszości, inne książki. Warto zgłębiać wiedzę pozaprogramową JW.org. Odchylić klapki. Odchylić klapki, bo to da wam patrzenie, że zaczniecie patrzeć wielowymiarowo. Nie tak, tak jak wam telewizja pokazuje. Także zachęcam. Tak trochę, wiecie, lawiruję w różnych tematach, ale to takie też urozmaicenie, tak? Bo tak w jednym trochę to tak nie bardzo. Ja dzisiaj też w takim mundurku bowenowskim, ale za chwilę Wam wytłumaczę w kolejnym nagraniu, dlaczego akurat tak wyglądam. Do miłego zobaczenia, szczęśliwego dnia na dziś i do zobaczyska za chwilę.